Międzynarodowego, rozpoczęcia międzynarodowego śledztwa, które podejmie i wyjaśni tajemnicę smoleńską, wyjaśni, co się naprawdę stało, kto naprawdę był winny, jak do tego wszystkiego doszło. My sobie tego nie wymyśliliśmy. Ja nie przyjechałem ani wtedy, ani dzisiaj nie przyjechaliśmy do Państwa wyłącznie z własnego widzimisię. I trzeba to też to powiedzieć. Nie przyjechaliśmy ze względu na jakikolwiek nasz prywatny, personalny interes polityczny. Nie ma sprawy ważniejszej dla każdego Polaka. Ja to mówiłem wielu, wielu politykom także w Polsce, wielu ludziom, którzy nas i sprawę, i pamięć Lecha Kaczyńskiego, Janusza Kurtyki, Anny Walentynowicz, generała Gongora, generała Błasika i dziesiątków innych, którzy tam polegli, mówiłem, to nie jest sprawa poszczególnych polityków, to nie jest sprawa jednego nurtu czy jednej partii politycznej. Nie ma poza Katyńską, poza Katyńską sprawy, która by głębiej weszła w duszę każdego Polaka, bez względu na orientację polityczną, jak właśnie ta sprawa. Jak właśnie ta śmierć, jak właśnie ta tragedia. W jednej chwili poległo całe kierownictwo narodu i państwa. W jednym momencie. Mówiła o tym pani minister, ale trzeba to raz jeszcze powtórzyć. Nie, świat nie zna tak straszliwej katastrofy. Tak, ginęło więcej ludzi. Tak, to prawda. Ale czy pamiętacie Państwo relacje z tego, co się działo na Haiti? Relacje z tego, co się działo w Chile? Przecież tam jeszcze dni, tygodnie, a czasami miesiące później szukano, czy ktoś nie przeżył. Ja byłem wtedy w Smoleńsku. Godzina nie minęła, gdy nam powiedziano, nikt nie żyje. Gdy nam powiedziano, wszystkie pogibli. Gdy nam powiedziano, nie ma co szukać. I nie szukano. I nie szukano. Chociaż gdy zdarzył się dramat w Haiti, gdy zdarzył się dramat w Chile, mówiono, ostatnia umiera nadzieja. Tutaj nadzieja umarła pierwsza. Tutaj nadzieję zabito pierwszą, bo lecieli na śmierć.